Wszyscy marzyliśmy jakiś czas temu o gorących weekendach, ale ten nadchodzący przejdzie chyba wszelkie oczekiwania. Na termometrach będzie nawet 36 stopni. Proszę pamiętać, że przebywanie na słońcu przez dłuższy czas w takiej temperaturze może być niebezpieczne. Dobry wieczór Państwu, Marzena Słupkowska. Polska, podobnie jak niemal cała Europa, w zasięgu obszaru wyżowego. Napływa suche, zwrotnikowe powietrze z nad Afryki. Dlatego jutro od Moskwy przez Kijów, Wiedeń, Berlin, a nawet i Londyn po kraje basenu Morza Śródziemnego powyżej 30 stopni. Najwyższa temperatura wciąż w Hiszpanii, tam do 42. W nocy pogodnie, sucho i ciepło. Na Pomorzu Zachodnim 19 stopni, w centrum od 16 do 18. Na południowym wschodzie oraz na Suwalszczyźnie maksymalnie 13-14 stopni. Chłodniej w kotlinach górskich około 10-12 stopni. Od rana bezchmurne niebo i mnóstwo słońca, dzięki czemu już około 8 rano na termometrach będzie od 19 stopni na wschodzie, przez 21, 22 do 24 na zachodzie. Wczesnym popołudniem znacznie więcej. W województwach zachodnich nawet do 34 stopni. Na pozostałym obszarze od 30 do 33. Ciśnienie spada. W Warszawie będzie 1010 hektopaskali. W miarę upływu dnia od Lubelszczyzny po Podkarpacie chwilami będą pojawiały się małe, niegroźne chmurki. W pozostałej części kraju do końca dnia nadal samo słońce. W niedzielę tropikalnej pogody ciąg dalszy. Słonecznie i jeszcze wyższa temperatura od 31 stopni na Podkarpaciu przez 34 w głębi kraju do 36 na Dolnym Śląsku. Późnym popołudniem na północnym zachodzie będą przechodziły burze. W poniedziałek dynamiczna pogoda. Początkowo sporo słońca, jednak od północnego zachodu na południowy wschód będzie wędrować front atmosferyczny z opadami i burzami. Niektóre mogą okazać się gwałtowne z ulewami, opadami gradu i porywistym wiatrem. Przez cały dzień pogodnie powinno utrzymać się od Lubelszczyzny po Tatry i Bieszczady. Upały nadal w centrum i na południu do 35 stopni. Za to na północy już chłodniej, ale i tak gorąco od 25 do 29. We wtorek i w środę upalnie na wschodzie i południu, a od czwartku w całym kraju około 22-24 stopni. Życzę Państwu przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia.